Sensie.
No cześć! Okazało się, że jeszcze zrobię taki szybciutki odcineczek, gdzie wykopujemy te w końcu znalezione przeze mnie diamenty. Tak, Szymon?
Tak.
Czekam na ciebie. Nie, nie, no jeszcze za rybą, nie! No.
<laughs> Co to było?
Możesz to proszę szybko, bo tu wiedźma na mnie czeka.
Aha, na dworze jest burza. Gdzie jesteś?
Nie widzisz mojego niku?
Gdzie?
Bo ja go czekam.
O, jest, jestem tutaj.
No. I teraz idziesz za siebie, za siebie, za siebie, tu, no, no, no. A nie! Pamiętasz, gdzie jak spadaliśmy tutaj i leciliśmy do tej takiej z czarnym tym?
A ja tam byłem.
No to masz tam...
No i ja się stąd wykopałem.
Serio.
Tak.
Czekaj, a daj mi na chwilę, mogę?
No.
Odsuń się.
Tylko proszę cię nie. Normalnie.
Ja nagrywam odcinek. Ja nie lubię grać na klawiaturze.
Czemu?
Dobra.
Ja tutaj też.
Skoro tutaj...
Um.
Szymon...
Gładko, ja pierdzielę.
Szymon pokićkało ci się te strony.
Um. Strony, tak, strony.
Tak, strony.
Um.
No co ty... Dobra, przesiedliśmy się. Dobra, już lecę.
Nie masz żadnego bloku? Gdzie ci proszę nic.
Proszę.
Czy ty masz autojumpa?
Tak.
Po co ci?
Bo lubię. Jakbym na przykład przed tobą spierdzielał. Dobra. Dobra, i gdzieś tu. Zrobisz aż dwa kilofy, co?
Tak, specjalnie też dla ciebie.
I no i, i to mi się pokićkały.
Jest pod tobą! Nick! Jest! Daj mi. Mogę? Mogę, mogę?
Możesz. No.
O, tak! To chwila, to, to zatamuję.
A, ale ja widziałem też jeszcze inne diamenty.
To chwilę postawię tutaj pochodnie.
Daj mi kilof. Proszę, ja też chcę dokonać tego. Też chcę.
Uuuu!
Moje! Oddawaj.
Nie. Jakiś blok.
No i subcio. Tylko gdzie był jeszcze ten jeden blok?
Nie zabijaj mnie!
Jezu, wystraszyłem się.
Czy to zombie, czy co?
Że to zobaczył.
No to... Nie mogę. Jeszcze jeden?
Nie!
Nie, chwila!
Ale ja nie mam nic takiego.
Hmm. Nie możemy zrobić water challenge.
Ej, Szymon. Wyrzuciłem tam diamenta.
Ja coś widzę w swoim ekwipunku.
I... Co?
W końcu ten miecz się na coś przydał. Czemu skaczesz do lawy?
Ale Szymon możemy odzyskać. Wiesz jak? Bo widziałem jeszcze jeden, a wpuściłem.
To zabuduj tam. No.
Jednym blokiem!
Tak. Bo tam spadł.
Spadaj!
A to nie było to? To ten? Um, o.
Camembert.
Dzięki, że coś ten. Pająku.
O!
Z problem.
A, Szymon!
A, pająk jaskiniowy.
Nic nie widzę! Ja, co ja robię? Nic nie widzę!
Co?
A! A! Nic nie widzę!
No nie bij ze mnie!
A! A!
Nie bij ze mnie!
Ale nie serio nic nie widzę, Boże.
No co? Został sobie broń. No Kamil! No. Milkshake.
Milkshake. Poczekaj. No co chcesz?
No, zbieraj się powoli i tam wyjdź ku, ku drodze, dobra?
No dobra, dobra, to pa, pa.
No, ale zbieraj już się, bo wyjeżdżam.
No dobra, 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 to pa, pa, pa.
No, dobra. No, no.
Dobra, no to widzowie, no będę musiał się już zbierać, bo jestem maszynka, więc do zobaczenia w następnym odcinku i pa, pa.
Do widzenia.